Światowy Dzień Ziemi to największe ekologiczne święto świata obchodzone od 1970 roku, obecnie w 192 krajach świata. Obchody organizowane są od Singapuru do Rzymu i od Alaski po Australię. W Polsce początek obchodów to rok 1990. 19 kwietnia oddział Kłapouszków przedstawił przedszkolakom inscenizację pod tytułem Królewna Śmieszka i Ekoludki. Myślą przewodnią tego dnia jest promowanie wśród najmłodszych zachowań proekologicznych.
Dzieci przygotowały repertuar namawiający do dbania o środowisko, do zachowań proekologicznych. Zaprosiły też inne dzieci do przemarszu ekologicznego. I mamy nadzieję, że z tych małych przedszkolaczków w tej chwili wyrosną starsze, dużo większe i dużo bardziej świadome ekoludki.
Upowszechnia się właściwe postępowanie z odpadami, zachęca do segregowania oraz informuje o korzyściach z recyklingu i odzysku.
Trzeba segregować śmieci, żeby nie trafiły na wysypisko, bo niektóre śmieci mogą zaszkodzić nawet zwierzętom.
Program i tematykę kolejnych obchodów Polskiego Dnia Ziemi kształtują ważne i bieżące tematy dotyczące ekologii i środowiska. Obchody Światowego Dnia Ziemi w 2013 roku odbywają się podczas realizacji ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej w zakresie właściwego postępowania ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym pod nazwą Elektroodpady – proste zasady.